E, dobra, jedziemy, bo już się aparat mu wyrozgrzał, <clears throat> a Paweł słucha tych głupot w uchu. Wybór psa mogę w każdym momencie zacząć? Czy ja mam czek- bo czekam na jakiś znak, sygnał, nie wiem, jakieś race. Mogę trochę ten mikrofon odsunąć, bo się boję, że go, że go, wiesz, że, że go tam dziubnę zaraz. Dobra, bardzo ważny temat dzisiaj. Jak wybrać psa? Jaki wybór jest przed nami? Co mamy do wyboru? No, wybór jest ogromny. Pierwsza rzecz, czy szczeniak, czy pies dorosły. Każdy wybór ma oczywiście swoje wady i zalety, zady i walety. Szczeniak, no wiadomo, czysta biała kartka, wszystko możemy, możemy go wychowywać od małego i tak dalej. W ogóle wygląda na pierwszy rzut oka, jakby były same zalety. Oczywiście, że szczeniak to również sikanie po domu, gryzienie kabli, gryzienie po rękach i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, no mała główka, mały móżdżek, wszystko trzeba od początku, więc duża praca. Pies dorosły, wiadomo, już nie sika, już być może nie gryzie kabli, nie gryzie po rękach. Jeśli jest fajnie był prowadzony, to czasami też, no ja na przykład nie narzekam, że wzięłam sobie killera, który miał dwa lata i już nie miałam fazy podkładów, biegania, sikania, wyprowadzania go co chwila i tak dalej, więc szczeniak czy pies dorosły. Jak dokonamy tego wyboru? Zastanówmy się, czy potrzebujemy suki, czy chłopca, czy psa. To też nie jest takie oczywiste i też nie, nie myślcie sobie, że pies to zawsze walczy o dominację i w ogóle jest psem Baskerville'ów wcześniej czy później, a suka to zawsze taka pokorna, w ogóle grzeczna i y, kochająca cały świat. Bywają, jak od każdej z zasady, bywają wyjątki, ale oczywiście coś w tym jest, że no suka wam nie poleci szukać przygód gdzieś, dlatego że jak to przyszło nam uważać, jak wszyscy myślą, raczej są bardziej przywiązane do, do właściciela. Raczej, powtarzam raczej, bo są zawsze wyjątki. Ważne zagadnienie, jaką wybrać rasę do siebie. I teraz ja wam powiem pewną przypowieść. Byłam kiedyś u klientki, nie powiem jaki to był pies, bo nie chcę, żeby tam ktoś sobie skojarzył. Powód był taki, że cokolwiek ona od niego chciała, to on się na nią rzucał. I jak w końcu zapytałam, bo wybór rasy nie był oczywisty, to nie była taka rasa, to nie był biszkoptowy labrador, zapytałam panią, dlaczego ta rasa, dlaczego się na nią zdecydowała. I teraz uważajcie, bo odpowiedź była taka, bo pasował jej do dodatków, bo był w kolorze gorzkiej czekolady, a ona ma dodatki w węgę. Po prostu nie powiem, że opadły mi, opadły mi ręce, bo opadło mi wszystko, co mogło mi opaść. Błagam was, żebyście nie dobierali tak rasy psa. Dlatego, że ładny, bo ma piękne niebieskie oczy, więc wybiorę huskiego. Dlatego, że naoglądałem się filmików z agility, yy, pokazy, nie wiem, mistrzostw świata, więc wybieram sobie border collie, a tak naprawdę lubię leżeć na kanapie i jeść sobie chipsy. Nie wybierajmy psów, dlatego, że sąsiad ma ładnego owczarka niemieckiego, bo być może wy ze swoim owczarkiem dostaniecie szału, jak będziesz czekał przy ogrodzeniu dwadzieścia cztery godziny na dobę, jeśli go nie ułożycie. Wybieramy rasę Psa pod swoje potrzeby, pod swoje potrzeby aktywności, przez swoje również potrzeby albo w zasadzie możliwości finansowe, bo musicie wziąć pod uwagę, że pies na przykład duży, jakie są wady mojego psa? No, że zajebiście dużo mnie kosztuje. Co prawda dostałam go za darmo, za, za, za przysłowiową złotówkę, ale każda rzecz u weterynarza razy masa ciała to jest każda rzecz najdroższa, każdy głupi lek, każda opieka zdrowotna, każdy zastrzyk, każde leki na przeciwkleszczowe, czy każde szczepienie kosztuje dużo więcej. Duży jest, dużo je. Pomyśleć, przemyśleć, czy mnie na tego psa stać, czy ja mam na tego psa czas. Oczywiście, że błagam o równowagę i zdrowy rozsądek, to znaczy wszyscy wiemy, że jak ludzie mają psy, muszą chodzić do pracy. Jak ja słyszę te pierdzielenia, że po prostu piesek na dłużej niż na dwie godziny nie może zostać sam, to przepraszam bardzo, ludzie mają brać zwolnienie z pracy, żeby z psem się zajmować. Nie popadajmy w skrajności. Jeżeli dam psu długi spacer, dobrej jakości spacer, powiemy sobie może o tym kiedy indziej, to spokojnie, to się krzywda nie dzieje, jeżeli pies jest osiem godzin sam, zakładając, że jest zrównoważony, nie rozpierdziela nam mieszkania, nie ma lęków separacyjnych czy innych zaburzeń. Zdziwię was, psy, gdyby żyły w naturze, gdybyśmy byli teraz plemieniem jakimś beduińskim i chodzilibyśmy po, po jakichś stepach, to psy jak nie idą, jak nie jedzą, to śpią. To nie potrzebujemy dawać psu podwójnego salta do tyłu dziesięć razy na godzinę, bo pies śpi, odpoczywa, poświęca ten czas na pielęgnację i po prostu odpoczywa. Ale jeden pies odpoczywa ciągle, leży na kanapie i jego zadanie życiowe to jest tylko jeść, spać i srać, a są psy, które potrzebują treningu, biegania, stymulacji emocjonalnej, stymulacji rozwoju w mózgu. Ja swoim klientom zawsze mówię, że są psy, które mają w mózgu taki mały pojemniczek, jak, jak filiżanka od espresso i wtedy wystarczy tam niewiele rzeczy włożyć, a są psy takie, mają wielką miskę w głowie, wręcz prawie wannę i my musimy, żeby to zapełnić, na pewno się bardzo nastarać. Opowieści, że jeden właściciel miał super bordera, a drugi to był głupi, to tylko zależy, co ten właściciel z tym psem robił, co mu dawał, jak nim, nie wiem, no jak zagospodarowywał ten potencjał, który ma. Więc jak zaczniecie wybierać psa, to nie wybierajcie go, bo jest ładny, bo ma sąsiad, bo jest ładnego koloru, bo ma piękne oczka, tylko sobie przeczytajcie, do czego ten pies był, do czego on kiedyś służył, czego on będzie potrzebował, żeby go uszczęśliwić. Bo możecie z psem żyć latami, nie do końca się dogadywać, tylko z prostej przyczyny, że po prostu do siebie nie pasujecie. Tak jak w związkach nie tylko psich, tylko również międzyludzkich. Więc żeby potem wasze życie było długie i szczęśliwe z psem waszego życia, musicie go sobie kuźwa znaleźć, poczytać, wyszukać. No i oczywiście jak już znajdziecie hodowlę, no to Jeszcze byśmy chcieli, żeby to była dobra hodowla, sprawdzona hodowla, tak? O tym też sobie być może kiedyś powiemy, żeby nie wszystko naraz opowiadać. No i plus jeszcze do tego, że każdy pies w zakresie swojej rasy ma cechy osobnicze. Tak jak człowiek. Jeden jest introwertykiem, drugi ekstrawertykiem, jeden jest bardziej wycofany, jeden bardziej do przodu. Jeżeli mi klienci mówią, jak idziemy, jedziemy do hodowli, puścili cały miot, to myśmy wzięli tego pierwszego. To ja już wiem, ja zawsze biorę tego w środku. Ani pierwszego, ani ostatniego. Ja bym sobie wzięła pierwszego, gdybym chciała, żeby się rzucał przy ogrodzeniu na przykład. Jakbym miała takie swoje potrzeby. Każdy pies jest inny. Każdy pies potrzebuje e, czegoś innego. Każdy pies w miocie również. Więc jeśli wasz macie na, tak na, na tyle fajnie znalezioną hodowlę, że hodowca nie mówi, jakiego byście chcieli, z takim uszkiem czy ze srakiem uszkiem, tylko pyta was, jakie, jak żyjecie. Często ludzie są oburzeni, że o tyle rzeczy wypytywał. Wypytuje, żeby dobrać wam odpowiedniego psa. I jeśli jest dobry hodowca, to nie da wam jakiegokolwiek, aby sprzedać, tylko da wam tak dopasowanego, żebyście razem byli, że tak powiem, świetną parą czy świetną rodziną. Żebyście potem mogli powiedzieć, że ja to miałem kiedyś psa, o to był pies mojego życia. W odróżnieniu do innych, którzy powiedzą, ja to miałem kiedyś psa, kurwa, cieszyłem się, jak już go się pozbyłem, bo po prostu to był diabeł wcielony. Być może po prostu mieliście inne potrzeby. Ty chciałeś siedzieć na kanapie, a pies chciał zapierdzielać dziesięć godzin dookoła domu biegając i szczekając. Podsumowując, przemyśleć, czego potrzebujemy, czego chcemy. Ja wiem, że bardzo często przy wyborze psa kierujemy się emocjami, miłością, tęsknotą, często tęsknotą za poprzednim psem, ale też pamiętajcie, że nawet jeżeli odszedł wam wasz ukochany owczarek niemiecki i kupujecie zaraz następny, to ten następny to jest inny osobnik, to nie jest ten sam. On nigdy nie będzie tak wspaniały. On będzie inaczej wspaniały, ale in, jakby nie będzie tak samo jak jego poprzednik. Nie kierujcie się emocjami. Nie kupujcie, bo były małe, słodkie, śliczne. Zastanówcie się nad potrzebami psimi. Świadomość, czego potrzebuję. Trochę poczytać, kogoś zapytać, ale kogoś, kto się zna, nie kogoś, kto powie, że to jest fajny piesek. Nie ma fajnych piesków do dzieci. Są psy, które są przystosowane, czy socjalizowane, czy żyły z dziećmi, albo trzeba je douczyć. Jak mnie pytają ludzie, jaki jest pies najlepszy do dzieci, to zawsze odpowiadam, że pluszowy albo dmuchany. To są jedyne psy idealne do dzieci. Cała reszta ma prawo dzieci nie lubić. To, że jakiś pies urodził się labradorem, nie oznacza, że ma dzieci kochać, bo ma tak w, gen- w genetyce zapisane. Nie ma. On nie ma w genetyce zapisane kochaj dzieci. Świadomość, czytanie, informowanie się dookoła ludzi, można nawet przeczytać w internecie albo zobaczyć, czytać, jaka jest pierwotna użytkowość psa, do czego ten pies byłby, gdyby żył w naturze. Jeśli jest psem, który, że tak powiem, nie wiem, zabijał gryzonie, to nie dziwcie się, że potem uścisk na ręku ma taki, że, że tak powiem, odczuwacie to wszyscy dookoła, bo on taki kuźwa jest, tak jest zaprogramowany. Nie miejcie pretensji do terriera, że jest terrierem, do owczarka, że jest owczarkiem. Ktoś go takiego zrobił. Zachęcić do subskrypcji. <laughs> Ale teraz? Nie.
Zachęcam do subskrypcji. <laughs> No, bardzo naturalnie. Docencie, docencie, docencie. No, także właśnie tak.